Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w małej pogawędce. Słuchajcie, nie przygotowywałem się jakoś w tej chwili na jakieś obrane tematy, które chciałbym z wami pogadać, ale spróbuję w niektórych, ym, niektórych momentach wam opowiedzieć o kilku ważnych rzeczach. Zacznijmy od tego, że ostatnie na... Boże, może tak złapię. Eee... Jeżeli chodzi o te ostatnie moje mm, wypuszczanie filmów, sami zauważyliście, że jedynie co wypuszczałem to oczywiście League of Legends, e, Sanctum z Dustinem. Ostatnio, tak jak widzieliście, w League of Legends graliśmy z widzami, raz tam grałem z P S G, trochę tam P S G, oczywiście takie G, e, z R H X-em, czyli z moim znajomym, e, z dawnych lat. E, no i w sumie tyle. Oczywiście będę planować oczywiście, mm, kolejne nagrania z Lola z kolejnymi widzami. Możliwe, że z tymi samymi, może trochę z innymi. Zobaczymy, jak to się ogólnie będzie układało. E, ale jeżeli chodzi o inne gry, które właśnie tutaj mm, chciałbym, e, trochę poszerzyć, ponieważ jak dobrze pamiętacie, ostatnio dawno nie było X-Blades, którego mm, ostatnio nie było uuu, z parę tygodni. Zaraz się przekonamy. Dobrze, mam tutaj wszystko przeszykowane, bo gdybym to wyłączył, to <laughs> ogólnie rzecz biorąc to już byłoby trochę inaczej. No ale oczywiście jak to mój s-, kochany komputer biurowy, e, trochę wolno chodzi, ale co prawda już ostatnimi czasy go troszeczkę tam mm, pousuwałem, te zbędniaki, pliki i tak dalej. Ostatniego X-Blades, e, dwa tygodnie temu, ale co prawda dwa tygodnie to i tak jest dużo, e, jeżeli chodzi o w tym momencie. No nawet będą zaraz za trzy tygodnie, ale już to tak, to nie jest ważne. Postaram się jak najszybciej nagrać, e, kolejne odcinki X-Blades. Nie wiem do końca, ile jeszcze do końca mm, gry zostało, ale postaram się jak najszybciej skończyć, ponieważ jak dobrze wiecie, ja mam multum gier, które chciałbym przegrać i to powi-, tym się powinienem skupić. Mi się wydaje, że spróbuję jutro, czyli w niedzielę. Zaraz zobaczymy, Boże, już się tak... Tak, w niedzielę. Postaram się, nie w, nie, postaram się w niedzielę coś nagrać, mam nadzieję. Ale oczywiście mam trochę sporo zapasów filmowych, które mm, wspominałem kiedyś o tym.
Zostało mi chyba z trzy albo cztery filmy, tak mi się wydaje. Więc pra- prawdopodobnie już od e, środka tygodnia, czyli środa, czwartek, najprawdopodobniej zaczynamy już, e, zaczynam właściwie, zaczynam od kolejnych nagrań, ale mam nadzieję, że też i na zapas. Właśnie fajnie to wyglądało, ponieważ ym, w jeden dzień nagrałem chyba sześć siedem odcinków, czyli miałem tydzień troszeczkę swojego wolnego czasu i dzięki temu mogłem troszeczkę poświęcić e, innym sprawom. Napiję się na chwilkę. Mm. Dzisiaj kawunia mi pomoże. Także jak widzicie, postaram się jutro nagrać z kilka odcinków. Mam nadzieję, że z X-Blades. Jedną ważną rzecz chciałem wam przekazać. E, Na pewno, uwaga, uwaga, to będzie ważna rzecz, którą chciałbym w końcu ujawnić. Jeżeli dobrze pamiętacie, ostatnimi czasy zaczynam nagrywać troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o sprzęty i w ogóle. I postanowiłem, że chyba mi się wydaje, spróbuję nagrać, e, to znaczy nie nagrać, Boże, co ja gadam, no i chciałem inaczej powiedzieć, e, że z-, chciałbym w końcu powrócić do serii, no już powinniście się domyśleć, z Battlefielda trzy. Tak jest, tak mi się wydaje, że to jest odpowiedni moment, ale to oczywiście spróbujemy, mm, mi się wydaje, że po zakończeniu serii X-Blades, którego na pewno już chcę skończyć. Nie to, że oczywiście chcę skończyć już, mm, chciałbym oczywiście dalej się rozkoszować grą, która naprawdę się co chwilę się rozkręca. A oczywiście, jak to oczywiście u mnie będzie, to prawdopodobnie a od pierwszego odcinka od dwóch tygodni to prawdopodobnie to będzie tak dziwnie wyglądało, bo ja będę musiał sobie przypomnieć wszystkie kombosy, skille, jak się poruszała, czyli normalnie jakbym grał <laughs> pierwszy raz, więc to trochę będzie dziwne. A co jeszcze? No nie, no z tego co ja powiedziałem, to chyba po X-Blades na pewno będzie Battlefield, więc raczej nic raczej nie będzie nowego. Najwyżej oczywiście po Battlefieldzie na pewno to się na tym skupimy. Co będzie dalej. E, Sanctuma z Dustinem mi się wydaje, spróbujemy, mm, może jeszcze z dwie odcinki, zobaczymy jak to się ogólnie będzie to jeszcze układało. Bo Sanctum mi się wydaje, jest to bardzo fajna gra i bardzo chciałbym jeszcze dalej się e, rozkręcić. Oczywiście i uwaga, tutaj jest jedna ważna rzecz, którą chciałem wam przekazać, oczywiście jeżeli chodzi o pierwszy odcinek Sanctuma, którego wypuściłem.
A chodzi mi o to, że mm, to echo, które wy-, takie dziwne się pojawia przez cały odcinek, jak dobrze zauważyłem, bo oglądałem w pliku u siebie, nie przez YouTube, żeby nie było. Chodzi mi oczywiście o plika, mm, plik w moim komputerze, którego zostawiłem specjalnie. E, I nie wiem właśnie z jakiego to jest powodu, czy program Audacity mm, st-, strollowało mnie, czy e, mikrofon inaczej ustawiłem, sam już do końca nie wiem. Ale mi się wydaje, że program, mm, którego będę chciał, ostatni, ostatnio co korzystałem do na przykład, e, Boże, kie-, co ja ustawiałem wtedy do... Mm, no nie mogę powiedzieć niestety, co do końca używałem. E, chodzi mi oczywiście o recording, em, Skype'a, tylko kurczę, jak to się nazywa? Darmowy Skype Recorder, tak dokładna jest jego nazwa. Ale niestety mam tutaj taki mały dylemat, ponieważ chciałbym się zastanowić nad wyborem, e, programu do nagrywania Skype'a. E, właśnie re-, Skype Recorder to jest taki program, którego na początku mm, podobał mi się co prawda, ale później postanowiłem, że nagram chyba w jakimś innym programie. Gdzieś widziałem, to znaczy nie widziałem, ale też zainstalowałem taki jeden program, którego już niestety nie przypomnę, ale postaram się w najbliższych dniach spróbować znaleźć. Z chęcią na pewno to sobie zainstaluję i skorzystam, po, ponieważ ostatnio to się mi się spodobał, ale niestety muszę jeszcze nad tym jeszcze popracować. Oczywiście mam kilka jeszcze... O Jezu, jeszcze to, co mi to wlatawało. E, jeszcze postaram się mm, troszeczkę popracować nad tym, by mm, nie tylko jak na przykład będę chciał z kimś grać, czyli głównie z Dustinem, albo z innymi, mm, które, tak jak z R H X-em, którego, jak zauważyliście, w dwóch odcinkach to tak słabo słychać było, ponieważ ja to nagrałem, a w, w takiej wersji, że dźwięk, którego, e, z głośników wydobywało, starałem się tak ustawić głośno, by to dobrze słychać było w mikrofonie. I niestety to jakoś słabo wyszło. Druga sprawa, jeżeli chodzi o nagrania, jeżeli, jeżeli już chodzi o te sprawy, które ostatnimi czasy coś mi nie wychodziło. Te szumy, które słyszeliście w odcinkach Lola, Yy, sam się w ogóle zastanawiałem, jak to się stało. Prawdopodobnie przez program Camtasia, którego tam ustawiam zawsze swój dźwięk, czyli narracji, do ponad trzystu procent, yy, staje się potem takim plikiem, to znaczy nie plikiem, tylko po prostu mój głos jest co prawda mm, lepiej i wyraźny, ale przez to stają się jakieś szumy i to jest troszeczkę dziwne. Przed chwilką, przed nagraniem tego, kurde, z Facebook, cicho, e, przed nagraniem właśnie tej, tego, tej pogawędki, przepraszam bardzo, e, sprawdziłem, czy nie mam szumów i o dziwo jednak nie miałem. Nie wiem, z jakiego to jest powodu. Najprawdopodobniej, czy miałem, mo mogłem mieć rację, że jednak to jest przez program Camtasia, bo ponieważ jeżeli zwiększamy procent y, mojego głosu, to musiałbym kiedyś wam pokazać w takim małym poradniku, jak na przykład y, tworzę swoje filmy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, kiedy wzrasta się mm, w takim małym, no nie wiem, jakby to wam określić, musiałbym to wam pokazać. W miejscu, gdzie się ustawia e, zwiększenie mm, mojego głosu, na przykład ze stu procent do trzystu procent, to prawdopodobnie przez to powoduje, że szumy tam już zaczynają działać i to jest niestety tutaj problem. E, więc, więc postanowiłem, że od dzisiaj, od dzisiaj, dzisiaj dwudziestego pierwszego czerwca spróbuję ponagrywać w sposób troszeczkę inaczej, ponieważ mikrofon czasami ustawiam troszeczkę zbyt daleko, ale staram się, żeby było głośno i w ogóle. Ale niestety trzeba w końcu coś zrobić i postanowiłem sobie, że od następnych odcinków, które będę wypuszczał, nie w sumie od teraz, tylko mówię od środka tygodnia, e, będę starał się ten mikrofon stawiać tak blisko ust, no ale może oczywiście nie bez przesady, żeby nie było, tylko postaram się takie ustawić, na przykład gdzieś tutaj, nie wiem, przy rękawku, gdzieś, nie wiem, tak żeby po prostu było blisko. Nawet nie wiem, mogę sobie taśmą klejącą przykleić gdzieś koło mojego ramienia, żeby po prostu mikrofon był idealnie. Ale oczywiście, jak to w życiu nieraz bywa, może być taka sytuacja, że mógłbym zakupić sobie słuchawki z mikrofonem, żeby po prostu siebie, yy, siebie, yy, żeby sobie nie utrudnić życia i sobie najlepiej kupić taki zwykły, yy, zwykłe słuchawki z mikrofonem. Oczywiście to kosztuje jakieś piętnaście dwadzieścia złotych, to jak to nieraz bywa.
Ale sobie muszę kupić jakieś o wiele, wiele lepsze, ze względu na to, że pamiętam już za czasów, kiedy nagrywałem, nie nagrywałem, kiedyś byłem prezenterem radiowym i pamiętam z tamtych czasów, jak kupowałem co miesiąc nowe słuchawki z mikrofonem, ponieważ czasami latywało to jakoś dziwnie i z jednej strony nie szanowałem, ale z drugiej to były takie słabe, że w każdej chwili mogły już być do wyrzucenia. Jeszcze mam do dzisiaj te kur-, kurde słuchawki. Jeszcze spróbuję może dzisiaj sprawdzić, czy one w ogóle jeszcze żyją, więc warto byłoby to przejrzeć. Dlatego jeszcze nad tym się zastanowię. Ale na razie będę żył z tym, co ja mam właśnie w tej chwili. A myślałem, że przez jakieś kilka miesięcy wytrzyma, no i wytrzymało, ale już z czasem to już troszeczkę lipa. Tak to jest, kiedy spada mikrofon, tak po prostu jak pociągnie się kabel, no. Taka sytuacja. Um, no i chyba tyle chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że jeszcze tam wkrótce jeszcze o czymś pogadamy, ponieważ i tak to ciągle się będzie rozkręcało, czyli tak jak już wspominałem, e, odcinki będą tak jak już wspominałem. Na razie te zapasowe musimy skończyć, by kontynuować e, dalszy, dalszy przebieg e, nowych gier, ale musimy najpierw dokończyć X-Blades, potem oczywiście Battlefield. No i chyba tyle. Najwyżej oczywiście po Battlefieldzie, po serii Battlefielda, albo nawet po X-Blades, może pogadamy sobie wtedy. Nie było oczywiście okazji, więc dlatego chciałem nagrać ten naszą pogawędkę, żebyście słyszeli, co dzisiaj u mnie i w ogóle. Takie tematy. Dobra, ludziska, ja jeszcze się napiję pod koniec, żeby nie było, bo już mnie gardło po prostu już rozwala. Ale kiedyś jeszcze pogadamy o jeszcze innych sprawach, tylko oczywiście muszę się na to przygotować, nie wiem, kartkę sobie, na, tak jak ostatnio kiedyś w pogawędce sobie naszykowałem, by sobie e, po kolei mm, mógł jakoś normalnie z wami przekazać jakieś informacje w ogóle. Dobra, koniec, koniec już naszej rozmowy. Także jeżeli oczywiście wam się spodobało, to oczywiście łapka w górę. No i co, do usłyszenia w najbliższych odcinkach. Dzięki wielkie, na razie.